Emilka, Emilka. Ja jestem jego ojcem. Ja, no, ojczem. Inaczej to można nazwać. Ale od urodzenia nosiłem go na rękach. Opiekowałem się nim jak swoim. On jest in vitro. Nie powiedział ci. To źle. Nie było wyjścia.
Mi to nie przeszkadza. Nekolia, może pójdziemy na jakąś dyskotekę.
Można do Pobiedy na przykład, pójść tam potańczyć trochę.
Ja ci kurwa dam, ty gnoju. Jaka to jest fajna muzyka. Wiadomo, że młodzież lubi muzykę taką szałowo. Alan Walker właśnie otworzył mi oczy, bo właśnie byłem jego fanem i chciałem zostać taki jak on. Tyle mam na głowie spraw, że mi się w głowie nie mieści. Żyć trzeba życiem, cieszyć się życiem. Tak jak ja się cieszę. Nie wiadomo, ile mam żyć, ale się cieszę. Niektórzy mieszkają, co nie mają światła. Jestem zły na cały świat. A wiecie dlaczego? Dlatego, że cały świat zrobił mnie w chuja. Zostałem źle potraktowany przez cały świat. To jestem ja tą osobą, co dla świata wszystko zrobiłem. Tylko świat dla mnie nic kurwa nie robi, tylko w chuja sobie leci. Umów się ze mną kiedy na browara. Moi przyjaciele, widzicie, jak mnie kochacie? Wypad. Lesbijki chodzą, kurwa na golasa chodzą, a wy kurwa pojebany jesteście. Dawaj go tu. Gdzie on tu jest ten? O, zaraz go...
Ale on nic nie zrobił.
No co, no poszliśmy z Emilką na potańcówkę normalnie.
Po chuj! Obrabiam działkę. Wszystko robię naokoło, żeby grało na 102. Żeby nie zarosło, muszę trawę kosić, wszystko muszę robić. To mi nikt nie pomaga. Nikt mi tego nie zrobi.
Uśmiecha się kwiat, motyl i głaz, a kiedy zatańczysz, radośnie nam jest, ładniej i lżej. A kiedy się śmiejesz, weselej nam jest, więc śmiej się, śmiej.